Ohayo gozaimasu, widzowie! Moi cudowni, kochani, cudowni widzowie! Zobaczcie, gdzie jestem, z kim jestem na serwerze. O matko, ten odcinek będzie dosyć krótki, to po prostu będzie podjarka, okej? Jestem z Yoshim na serwerze, dołączam do Siana, jest tu Barty. Pozdro, Barty. Eee, jest pomidorek. Nie wiem, kto to Lucky. <laughs> Matko się okaże, że to jakiś youtuber, a ja mam, ja mówię takie, nie wiem, kto to Lucky. Ale dobra, słuchajcie widzowie, dzisiaj wleciał, wleci jeszcze, bo nie wiem, kiedy to wstawię. Prawdopodobnie wstawię to dopiero, jak wleci tamten odcinek z dzisiejszego update'u z Jumping Pet Simulator. Tak. W ogóle y, mam Kosmo. Fajnie. Wylosowałam i w ogóle, więc naprawdę fajnie. Jest tu Ben. Mam dwóch, trzech, czterech Benów. Maxa, Oscara, Rockiego i Kosmo. A moje pety są dosyć ciekawe. Ej, to mi się podoba, szczerze mówiąc. <gasps> pięć procent do laka. O, ja pikole! Ale epicko, naprawdę. Tu mam trade'y, więc mogę się z kimś trade'ować. E, znaczy, ja legit. No, nagle się okaże, że to kurde nie wiem. E, dobra, tutaj mam to, co pokazywałam i w ogóle jumping. Zebrane jajka. E, chyba tak myślę. Wydane robuxy. Tak, brawo. To nie tak, że ja wydałam robuxy kurczaczki na plus cztery i pas V I P. Nie, skądże. Dobra. E... Jest ciekawie. Dobra, tutaj mam to, więc jest naprawdę epicko. Dobra, słuchajcie widzowie. E, możemy sobie włączyć autojumpa. Ale też tutaj jest bank, który na razie nie działa. Na razie. Nie wiem, kiedy senior Yoshi to zrobi. <laughs> Jaki co, ale dobra, dajmy czas tej gierce się dalej rozwijać, no nie? Barty se tam stoi, podziwia klimaty, uroki chmur w Jumping Pet Simulator, najlepszym trybie na Roblox. Dobra widzowie, nagrałam to dwie minuty i osiem sekund. Tak, liczę. Definitely not Dungeon. Definitywnie nie. Nie Dan- Dungeon. W ogóle Dungeon mi się kojarzy z jedną piosenką. Tyle, że mi się to kojarzy z Dandelion. Pam, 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 no nie? Dobra, zobaczmy. Mogę ulepszyć... O kurde! Ja chcę... Ja chcę na... Okej. Aha. Aha. Nie udało się. Ale ogólnie, Clown Kid, wyzywam cię albo coś. Znaczy, czekajcie. W ogóle widzę, że usunęli to tu. Dobra, jestem ciekawa, kto... A, bo ja nie mogę, dobra. siedem B, Gucci na drugim. Clown Kid na trzecim miejscu. Na piątym. Esi na ósmym. <laughs> A mnie jeszcze tu nie ma. Czekaj, to jest... Eee...
Okej. Dobra, widzowie. To już trzy minuty, wiem, będę liczyć. Ogólnie słuchajcie. Idziemy sobie tu zobaczyć. Tu mamy tele... teleport, bardzo fajny teleport. Tu mamy wioskę, tą, tą pierwszą. <gasps> A tu jest moja kochana Sakura, japoński style. Tu jest oceaniczny, tu jest farmiący. Tu jest to, a tu jest niebiański, dobra. Za niebiański to potrzebuję dziewięćdziesiąt bilionów. Więc otwórzmy sobie może na osiem bilionów tego. Mamy Merkata. Całkiem, całkiem. Mamy Ibexa, czyli jakiś kozioł. Dobra, widzowie, chodźcie, idziemy zrobić z niego całkiem ładnego kozioł, kozełka. Tak, kozełka. Ten odcinek nie będzie taki długi, nie będzie miał dwudziestu trzech minut, nie, spokojnie. Eee, zrobimy to tak. Sukces. Failed, ok. Mamy, ok, to teraz potrzebuję tak. Z golden. Sukces. Ile mam? trzydzieści trzy. Ok, więc klikam to. I mam ciekawie. Jest fajnie. Dobra, słuchajcie widzowie, chodźcie, idziemy szukać Yoshiego. Yoshi, kić, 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 kić. Ej, dobra, tam zawsze była chmura. Zazwyczaj tam była chmura, a teraz parę minut temu dopiero to zauważyłam, że tu zazwyczaj było to coś, czyli upgrade, no nie? Upgrade. E, do zmienia zwierzaczków. A tu była chmura, no nie? I oni to przenieśli, usunęli awka, awki i dali to tu. A zazwyczaj tu na chmurze mogłam zobaczyć sobie, czy Yoshi tam coś robi. Okej, tam jest, tam ktoś skacze. Okej. Widzowie, ja to spróbuję po prostu zmontować na chybił trafił. No nie? I dobra, chodźcie widzowie, idziemy szukać yy, Yoshiego. Siana tam jest! Siana będzie na odcinku. Ej!
I can fly.
Żanetka, chodź tu! Ej, o wilku mowa! Aha! Wywaliło mnie. Barty sobie zniknął chyba. No Barty se poszedł. Szczerze, ja wchodzę na, do, dołączam do Żanetki i mam takie, okej, fajnie, zobaczę, kto jest na serwerze, no nie? Tymczasem Yoshi. Ohajo! Takie siemanko. Żanetka! Ej, ona ma już takie, dobra. Żanetka jest fajna. O matka, jak to zabrzmiało. W sensie, fajna, fajna osóbka. Znaczy nie znam prywatnie, ale jest fajna. Tak. Yoshi, nie kradnij mi chmur. Dobra, Yoshi jest tam. Będę pierwsza!
Dobra. E, a, nie chcę, nie chcę umierać. Dobra, widzowie. Na tym ten odcinek się kończy. Dajmy na to, że będzie miał osiem minut. Czemu by nie? Sobie poskaczemy na tych chmurkach, zmontuję to tak ładnie, postaram się, dodam jakieś efekty. Eee, szczerze, nowy update do Jumping Pet Simulator jest naprawdę cudowny, jest fajny. Więc naprawdę wbijajcie, bo jest naprawdę warto. Tu wam się po lewej stronie powinno wyświetlić, co zostało dodane, a jak i co do Jumping Pet Simulator. I naprawdę polecam wam w to grać, bo słuchajcie, jeżeli nie będziecie w to grać, to Yoshi mnie nie wypuści z piwnicy, a Żanetka mi nie da jedzenia. Tak, niestety. Więc proszę, ratujcie mnie. Ratujcie. Dobra, widzowie, słuchajcie. Wow! Aż mnie wystrzeliło w kosmos, gdy to powiedziałam. No nie? Ale słuchajcie. Yoshi sobie tam skacze, więc... Tak. Dokładnie. Jumping Pet Simulator to już dzisiaj drugi odcinek e, z tej właśnie giereczki. Link będziecie mieli w opisie do dołączenia do gierki. E, Shiba, kochany, będziesz musiał, jeżeli będziesz mógł, to będziesz musiał mi zrobić kolejną miniaturkę. Tym razem, że e, z Yoshim i z Shianach, nasza trójeczka, plus Barty jeszcze. Matko! Tymczasem Barty, jeżeli by to jakimś cudem obejrzał, by miał takie aha. W ten sposób. Aha. <laughs> Barty, też cię lubię. Dobra, mamy Silverex YouTube. Nie wiem kto to, ale okej. E, dobra, jest osiem minut już i parę sekund, więc słuchajcie. Ja tylko jeszcze sobie poskaczę. E, I widzowie, dolecimy jeszcze. W ogóle jest teleport na V I P a, więc to jest naprawdę super. To jest naprawdę akurat super. E, ogólnie jest ciekawostka. Dobra, czy skrzynia V I P. Tup, tup, tup. Więc fajnie, fajnie. Dobra. Yoshi, where are you? Żaneta, Filip, where are you? Where are you? Guys, where are you? Where's you? Gdzie wy jesteście, przyjaciele? Dobra, widzę Żanetę. I chmura aż się pode mną zarwała. E! I can fly. Dobra, Żanetka. Pff. Żaneta jest tutaj i w ogóle. Więc słuchajcie, jest fajnie. Żanetka. Ej! Aż mnie co... Więc dobra. Żanetka. E, Żancia. E, zrobimy to tak. Cześć. Czekaj, o matko.
Eee, czekajcie. Dobra, udało się. Wow! Aż mnie wystrzeliło, no nie? Dobra, e, lecimy szukać... E, się, e, <laughs> czy ja naprawdę pomyliłam się go z tym, e, jak on się... Yoshim? Tak, przepraszam. Yoshi, proszę, nie gniewaj się. Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Upewnijcie się, że zostawicie łapeczkę w górę, e, subskrypcję i napisać komentarz, a także wbijajcie na odcinek, który dzisiaj jeszcze wleci, czyli ten odcinek wleci po tamtym odcinku, tak, dokładnie, więc do zobaczenia, widzowie. Trzymajcie się, sayonara!